Cześć, witam Was. Dzisiaj dalej lecimy z Euro dwa tysiące szesnaście. Dzisiaj otworzymy sobie polskiego multipaka. Taki multipak dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia pięć złotych kosztuje. E, zawiera trzydzieści osiem kart, czyli, e, sześć saszetek oraz dwie karty limitowane. E, ja takiego multipaka jeszcze nie otwierałem na kanale. Otwierałem multipaka, ale tego angielskiego z tymi, e, mega, e, saszetkami, tymi czerwonymi, którzy, które zawierają dziewięć, e, saszetek. Natomiast tego jeszcze nie otwierałem. No i plusem takiego multipaka jest na pewno to, że można podejrzeć, e, karty limitowane, aczkolwiek jedna limitka zawsze jest w tych multipakach taka sama, także zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Oraz plusem na pewno jest to, że w przypadku na przykład mini puszki mamy jedną limitkę i pięć saszetek, natomiast tutaj za tą samą cenę mamy sześć saszetek oraz dwie karty limitowane, także jesteśmy, można powiedzieć, tutaj do przodu. Także, także sobie to teraz tu otworzymy. To damy na bok. No i tak, mamy sześć saszetek, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaraz sobie je otworzymy. E, no i mamy dwie, e, karty, e, limitowane. Możecie sobie wziąć, e, kody do nich, bo ja i tak nie będę w tą, e, gierkę grał. Także pierwsza limitka jest to, moi drodzy, Sergio Busquets, e, limitka w wersji Hero. No i ta limitka, e, trafia się w każdym multipaku, także, także to nie jest jakaś rzadkość. Ale druga limitka jest to, e, Rafael Varane, moi drodzy, piłkarz reprezentacji Francji, limitka klasika, więc, e, no już trochę rzadsza, także, także super. Oczywiście się cieszę, bo, e, bo obydwu tych, e, limitek nie miałem. Także teraz przejdziemy do otworzenia tych sześciu saszetek. E, mam nadzieję, że, e, trafi się coś, czego jeszcze u mnie nie było. Także lecimy. Pierwsza, pierwsza, e, saszetka przed nami. Ronaldo i Kane z przodu. Zobaczymy, co my tu mamy. Richard Guzmić, a więc piłkarz Wisły Kraków, fajnie. Valbuena, Hoban, Dzemaili, Inan i tu mamy golstopera Isaksona. Fajnie, bo nie kojarzę, żebym go miał, ale też już no sporo, sporo karteczek, e, właśnie z tej edycji, bo czterysta pięćdziesiąt dziewięć i no też trudno wszystko jest po prostu, e, spamiętać, także lecimy już do drugiej saszetki. No, Mocno jest zgrzana i trudno ją otworzyć. O, tam, tam już chyba widziałem herb. Herb. E, najpierw mamy Ramosa, Alderweirelda, Antonsona, Carvalho i tu mamy tak. E, team logo, a więc herb, herb Francji. No i super, bo go nie miałem, także, także nawet fajnie, fajnie się to zaczęło. I tu mamy Game Changera Oz Jakub, to jest moja powtórka, także pójdzie na wymianę i lecimy z kolejną już saszetką. Lewandowski i Modric z przodu. A tu mamy tak, Griezmann, Skoda, Behrami, Dziuba Goal Machine. I tu mamy tak, Next Generation, Carrasco i Denayer, Belgia. Chyba moja powtórka, ale musiałbym sprawdzić, bo, bo też nie pamiętam, nie pamiętam po prostu. I tu mamy tak, Game Changer Ibrahimowicz, no ostatnio go trafiłem, także to, to też jest, moi drodzy, powtórka. Także jak widzicie, tych powtórek jest sporo, no i myślę, że już e, najwyższy czas właśnie zacząć wymiany. Jeszcze e, trzy saszetki zostały do otwarcia w tym odcinku z tego multipaka, także polecimy z nimi i zobaczymy, co my tu mamy. Saverson, Baines, no bazówki to już dawno mam skompletowane, także tu się za bardzo nie przejmujemy tym. Agoli, Kentrao i mamy tak, Defensive Rock Klich i tu jest naprawdę super, bo to jest pora, Polak po pierwsze, Kli, y, Glik i tej karteczki nie miałem, bo właśnie teraz sprawdzałem i tej karty nie miałem, także naprawdę się bardzo z tej karteczki cieszę. I tu jeszcze mamy Top Jouera Marka Hamzika ze Słowacji. E, Chyba też go nie miałem, ale właśnie musiałbym po prostu sprawdzić, bo ja tak jak mówiłem, dużo jest kart w tej edycji, no po prostu mało kto by to wszystko spamiętał, co, co się ma, a co się jeszcze nie ma. I mamy tak, przedostatnią saszetkę Chiellini, Evans, Gunter, Doćkal i mamy tak, One to Watch, Jamie Vardy, chyba też go nie miałem, także, także nawet fajnie. I tu jeszcze Passion and Pride ze, z Walii, a więc to jest moja powtórka już. Także no całkiem nawet przyjemnie, bo, bo na razie kilka karteczek wpadło i została ostatnia saszetka z e, Ronaldo i Kane'em. Zobaczymy, co my tu w środku będziemy mieć. Ale mój multipack muszę, muszę przyznać, że nawet fajnie, fajnie wyszedł, bo też te dwie limitki, których nie miałem, także, także nawet super. Arnautowicz, Elek, e, Durica.
Hulahan. O, tu będzie Inventiveness, bo już możecie zobaczyć, że ta karta jest taka wypukła, także sobie zaraz tu zobaczymy. Key Player Nainggolan to nas za bardzo nie interesuje. No i mamy Inventivenessa. Fajnie, żeby to był Inventiveness, którego nie mam, a jest to, jest to Balázs Dzsudzsák z Węgier. No i moi drodzy, ja go raczej na dziewięćdziesiąt procent nie mam, także, także naprawdę super. No i podsumowując tego multipaka, to jestem naprawdę zadowolony, bo trochę karteczek wpadło, no ale jak widzicie, też już sporo kart mam na wymianę, także myślę, że już e, najwyższa pora zacząć wymianki, także będziecie mieć w opisie tego filmika mój link do Lastikera i myślę, że od poniedziałku już zaczniemy wymiany, także trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.